Podczas gdy Mikołaj przeciskał się z trudem przez komin, nadgryziony worek pruł się coraz bardziej i bardziej, aż w końcu tak się rozpruł, że kiedy Mikołaj wylądował w kominku, wszystkie zabawki wysypały mu się z hałasem na głowę. Och, a co to, kto to? Szepnął przestraszony głosik. Mikołaj przetarł zasypane sadzą powieki. Obok przepięknie udekorowanej choinki stał mały, rozczochrany chłopiec w piżamie w baloniki i brązowe misie. To ja, święty Mikołaj, wymamrotał Mikołaj zgodnie z prawdą. A ty nie jesteś Kasią? Jestem Łukaszem, nie żadną Kasią, oburzył się chłopiec. Masz brudne policzki, nie umyłeś dzisiaj buzi? Przyniosłem ci prezent, zarumieniony ze wstydu Mikołaj prędko zmienił temat. Zaraz, a co to miało być? Łukaszowi baletnicę, podpowiedział pan Pech, który zdążył już wleźć Mikołajowi na ramię. Mikołaj pogrzebał w popiole, odszukał baletnicę i wręczył chłopcu. Kominiarz! Krzyknął Łukaszek z entuzjazmem. Dziękuję, zawsze marzyłem o takim. Rzeczywiście, wysmarowana popiołem baletnica przypominała nieco kominiarza. Tyle, że nie miała cylindra. Ale zaczekaj, Mikołajowi coś się przypomniało. Chyba lepiej znajdę ci innego kominiarza. Nie trzeba, ten jest całkiem dobry, zaprotestował Łukaszek. Pan Pech, zaskoczony takim obrotem sprawy, podskoczył z wrażenia, fiknął uszkami i poleciał na łeb na szyję wprost do kubka z gorącym mlekiem, który stał obok kominka i miał być poczęstunkiem dla Mikołaja. Jejuśku, wrzasnął pan Pech. Chwycił się za sparzone siedzenie i czmychnął do Mysiej Góry, a stamtąd gdzieś na koniec świata i tyle go widzieli. Mikołaj prędko spakował resztę zabawek do czapki, rozciągając ją niemiłosiernie. Siorbnął mleka, po czym powiedział: Gdyby coś było nie tak z tym kominiarzem, to napisz albo zadzwoń do mnie na biegun. Postaram się temu zaradzić. Tylko nie wspominaj o mojej brudnej buzi, żeby się pani Mikołajowa nie dowiedziała. Pogłaskał uszczęśliwionego prezentem Łukaszka i śmignął przez komin z powrotem na dach. Ho, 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 zawołał chwilę później, lecąc w saniach nad domami. A to ci dopiero przygoda. Miałem dzisiaj naprawdę dużo szczęścia, wiesz, Rudolfie? Rudolf nie odpowiedział, bo przecież nie umiał mówić. A po drugie i tak wiadomo, że szczęście nigdy nie opuszcza kogoś, kto jest miły dla innych i ma zawsze dobry humor.